Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Portal pomniksmoleńsk.pl. Rozmawiamy dzisiaj z panią Jolantą Janus z Krakowa.
Tak, tak.
1-2 listopada w Krakowie miała miejsce na czterech cmentarzach pierwsza, to jest ważne, pierwsza w Polsce kwesta na rzecz ufundowania tablicy upamiętniającej osoby, które zginęły 10 kwietnia 2010 roku. Zaznaczyliście Państwo też w komunikacie, że środki są zbierane również na poczet innych upamiętnień. I mam takie pierwsze pytanie. Jaka jest geneza tego pomysłu?
Inspiracją na pewno był tytuł tej tablicy Krzyż Smoleński okryty całunem milczenia. To milczenie właśnie. Przede wszystkim śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej, które na pewno rezultat tego śledztwa, wyniki tego śledztwa nie satysfakcjonują nas wszystkich. Prawda nie została do końca przynajmniej odkryta. To jest jedna przyczyna. To jest moje osobisty jak gdyby tak stosunek do tej sprawy. Druga jak gdyby inspiracja to to, że myślę, że to, co się dzieje w tej chwili w Polsce, przede wszystkim sprawy mediów, sprawa telewizji Trwam i to, że nie wszyscy są zorientowani w ogóle, jak bardzo krzywdząca była decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w sprawie telewizji Trwam. Przede wszystkim brak miejsca na multiplexie dla naszych mediów katolickich. I przede wszystkim nieświadomość, z tego co zauważyłam w moim środowisku, nieświadomość tego, co się dzieje tak naprawdę. Podjęłam decyzję taką, że powinniśmy jak najwięcej, jak przede wszystkim wychodzić do społeczeństwa z informacją, wychodzić do społeczeństwa z inicjatywami, po to, żeby jak gdyby budzić swoje środowisko, informować, budzić i w jakiś sposób angażować ich do tego, żeby czuć się obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, ale w pełnym znaczeniu tego słowa.
Wiem od Zuzanny Kurtyki, że to było ogromne przedsięwzięcie z Pani strony między innymi i mam pytanie w związku z tym, czy ten nakład sił, które Państwo w to włożyliście, przyniosło oczekiwany skutek? Czy ta kwesta przyniosła oczekiwane przez Panią skutki?
Na pewno jeżeli chodzi o odbiór społeczny, bo spotkaliśmy się z bardzo serdeczną reakcją ludzi, którzy przychodzili do nas, którzy wrzucali nam pieniążki do puszki, ale przede wszystkim mówili do nas, jak dobrze, że tutaj jesteście, jak dobrze, że przywołujecie pamięć o ofiarach tragedii smoleńskiej, jak ważną rzecz robicie. To był przede wszystkim, to były również łzy w oczach tych ludzi, a więc wzruszenie. Myślę, że pod tym względem na pewno, jeżeli chodzi o efekty finansowe, w pierwszym dniu zebraliśmy ponad 13 tysięcy złotych.
Ze wszystkich czterech cmentarzy, na samym cmentarzu rakowickim uzyskaliśmy 8 tysięcy złotych. Myślę, że gdybyśmy, to było trudne przedsięwzięcie logistyczne, myślę, że gdybyśmy, to jest pierwszy raz, jest zawsze ten najmniej udany, ale w przyszłości, jeżeli będziemy kontynuować taką ideę upamiętniania właśnie poprzez organizowanie zbiórek publicznych, na pewno dopracujemy to lepiej.
Czyli jak gdyby no, pokrycie kosztów ufundowania tej tablicy zostało spełnione, tak? Koszta są zebrane.
Tak, tak, myśmy po prostu ufundowali tą tablicę w jeden dzień.
Tak. Mhm.
Koszt ufundowania tablicy, z tego co orientuję się, to wynosi około 12 tysięcy złotych.
Aha, czyli...
Powstania. Tak, czyli po prostu mamy tablicę w jeden dzień. Wystarczył tylko wysiłek zbiorowy, bo była to inicjatywa społeczna. Wystarczył wysiłek zbiorowy małej grupy ludzi. Dołączyli się do tego oczywiście wolontariusze z klubów Gazety Polskiej. No i przede wszystkim wdzięczność wobec zacnych gości tej kwestii, którzy profesorów krakowskich uczelni, artystów, posłów, senatorów, ludzi, którzy mają ogromny wpływ swoim autorytetem przede wszystkim, swoją pracą dla Rzeczypospolitej Polskiej, mają ogromny wpływ również na naszą taką świadomość, na postawę naszą obywatelską, prawda? Oni przecież kształtują też sposób postrzegania wielu spraw i myślę, że to wszystko razem zagrało.
Mhm. I teraz ostatnie pytanie, przedostatnie może. Jeżeli odniesiecie sukces, co robić, żeby taką kwestię zorganizować, z jakimi dokumentami, gdzie trzeba się zwrócić? Taki chciałbym, żeby Pani udzieliła rad osobom, które ewentualnie zachęcone Waszym sukcesem w przyszłości podejmą podobne działania.
Może to każdy zrobić. Wystarczy przede wszystkim poszukać stowarzyszenia, organizacji jakiejś. To musi być organizacja, która składa taki formalny wniosek, stowarzyszenie bądź fundacja. Poszukać takiej organizacji i poprosić o patronat. I następnie składa się taki wniosek w urzędzie miasta czy w urzędzie gminy. Wniosek z prośbą o pozwolenie na przeprowadzenie zbiórki publicznej na terenie danego terytorium. Czeka się na proceduralnie do około miesiąca. Tam jest kilka trzeba dopełnić, kilka takich formalności, czyli musi być złożony wniosek, aktualny odpis KRS, pełnomocnictwo tak samo, jeżeli oczywiście wymaga, to wymagane jest, jeżeli wymaga tego sytuacja, opłaty i statut stowarzyszenia bądź fundacji.
Mhm. I w Waszym przypadku jakie to było stowarzyszenie?
Stowarzyszenie Rabin Katyń 2010.
10. Mhm. No właśnie i tak ostatnie pytanie, bo rozmawiałem dzisiaj z Zuzanną Kurtyką, która mówiła, że jak w przyszłości będzie organizować jakąś akcję, to pani będzie jedną z pierwszych osób, którą weźmie na tą akcję, ponieważ pani jest bardzo osobą dynamiczną i zaangażowaną. Jakie są pani plany na przyszłość?
Przede wszystkim będziemy kontynuować tę akcję cyklicznie. My wrócimy ponownie w przyszłym roku na cmentarze Krakowa. Będziemy dbać przede wszystkim o pamięć, bo pamięć jest właściwie chyba najważniejsza w tym wszystkim przeciw zobojętnieniu, przeciw zapomnieniu.
Mhm. Mhm. Dobrze, dziękuję pani bardzo i pozdrawiam serdecznie. Proszę nie rozłączać.
Dziękuję serdecznie również.
Dziękuję.
Pozdrawiam.